Wieloletnia współpraca Muzeum Archeologiczno-Historycznego w Głogowie z różnorodnymi organizacjami i stowarzyszeniami skupiającymi między innymi seniorów zaowocowała stworzeniem specjalnej oferty. Jednak wiedzieliśmy, że to nie jest wszystko, na co nas stać i to nie jest wszystko, co powinniśmy zrobić. Dlatego zdecydowaliśmy się na rozbudowanie naszej oferty oraz zwiększenie dostępności naszej instytucji. Dlatego też powstało przedsięwzięcie grantowe, pomysł na przedsięwzięcie grantowe Muzeum na wyciągnięcie ręki, o którym chciałabym dzisiaj trochę opowiedzieć. Pracę nad przedsięwzięciem grantowym rozpoczęliśmy od rozmów z przedstawicielami stowarzyszeń oraz organizacji działających w regionie na rzecz osób ze szczególnymi potrzebami. Wśród ich podopiecznych rozdaliśmy ankiety, które zostały wypełnione i pozwoliły nam na określenie, jakie trudności, jakie przeszkody mogą napotykać oni w naszej instytucji. To dzięki temu wiedzieliśmy, że musimy zająć się obszarami takimi jak widzenie i słyszenie w pierwszej kolejności. Znajdujemy się teraz na wystawie Dziedzictwo kulturowe szlachty ziemi głogowskiej, która była właściwie kulminacyjnym punktem całości przedsięwzięcia. Całość prac rozpoczęliśmy od warsztatów i spotkań przygotowujących uczestników do wzięcia udziału w wernisażu oraz do odbioru tej wystawy. Podczas tych warsztatów nasi uczestnicy mogli wykonywać różnego rodzaju prace plastyczne, takie jak modele herbów wytworzone w glinie czy modele monet, makietę pałacu lub suknię wykonaną z papieru. Na wernisaż wystawy zaprosiliśmy również tłumaczy polskiego języka migowego, a dla uczestników dostępna była również pętla indukcyjna rozłożona w sali konferencyjno-szkoleniowej. Całość wernisażu była transmitowana w mediach społecznościowych, a tłumacze towarzyszyli nam również podczas zwiedzania sali w tym dniu. Na wystawie zastosowaliśmy szereg rozwiązań, niejako podsuniętych nam przez specjalistów współpracujących z nami podczas całości trwania przedsięwzięcia. Były to rozwiązania między innymi takie jak dotykowe plany obiektów, czy kopie w skali jeden do jeden herbów znajdujących się na płycie nagrobnej prezentowanej również na dziedzińcu. Jednym z ciekawszych rozwiązań zastosowanych na tej wystawie jest tablica zapachów widoczna tuż za mną. Prezentujemy na niej różne zapachy, które poczuć można było w pałacowych ogrodach lub też parkach. Każdy ze zwiedzających może wyciągnąć taki słoiczek, który oznaczony jest również alfabetem Braille'a oraz poczuć takie rośliny jak na przykład jaśmin czy rozmaryn. Dzięki wszystkim działaniom podejmowanym podczas realizacji przedsięwzięcia grantowego Muzeum na wyciągnięcie ręki mieliśmy okazję zaangażować nie tylko zespół naszego muzeum, ale również lokalną społeczność oraz osoby ze szczególnymi potrzebami działające w stowarzyszeniach i organizacjach. Dzięki wszystkim bogatym doświadczeniom zdobytym podczas realizacji tego przedsięwzięcia Mamy nadzieję na coraz większe dostosowywanie naszej instytucji do potrzeb osób ze szczególnymi potrzebami.